Witamy na Jeszcze Więcej, czyli programie po mniej więcej. Zjedliśmy właśnie mega ostre rzeczy i zdychamy.
Mhm.
Jeżeli nie widzieliście odcinka mniej więcej, teraz obejrzyjcie mniej więcej i dopiero tutaj przyjdźcie i oglądajcie dalej.
Dowiecie się, dlaczego wyglądamy, jak wyglądamy. O Jezus Maria.
Marceli, chciałbyś przyjść i spróbować tej zupki? Ty próbowałeś czy nie?
Ja nie próbowałem, jakoś nie mam zamiaru.
Nie jesteś na tyle odważny, okej.
Chociaż...
Czy jest na tym
Jesteś?
Dawaj!
planie jakiś śmiałek gotowy?
Jak jesteś, to ja... Czy jest to śmiałek, który jest gotowy spróbować tutaj? Tak ugryźć makaronu.
Ja sądzę, że jakaś kobieta by
To?
Mam spróbować?
chciała.
To chodź w kadr.
Równość.
Możesz być w kadrze.
Musisz w kadr, musisz wejść w kadr. Chodź, Adrian.
Tylko uważajcie, bo będziecie potrzebowali zaraz
Adam, odsuń się trochę, tak, o tak, co nie?
Mm.
Mam tutaj miejsce u mnie.
Trochę mniej tego.
Ma, daj mu myszkę. Masz.
Weź łyżkę.
Powodzenia, chłopaki, co nie?
Miłej zabawy.
Ekipa mniej więcej próbuje najostrzejszej zupki tego.
Tak, no ładnie. A zimno?
<laughs>
Ach.
Zaraz nie będzie zimna, spokojnie.
Adam, trochę głębiej, przepraszam. <laughs> Już mi się mylą imiona. Adrian, trochę głębiej w kadr musisz wejść, bo cię nie widać twojej reakcji. Albo głębiej wejść, wiesz?
Ja wziąłem malutko. Ja wziąłem tak pół łyżki.
Czy ty sobie wpierasz tą zupę?
Nie, no ale czekam na ten efekt.
Co?
Co? Nas tu zlało.
What the f***, Adrian?
Język.
Ona jest naprawdę taka ostra?
Ja wziąłem mało, więc się trochę uratowałem.
Ale Adrian je takie ostre rzeczy bardzo.
O, wchodzi.
Wchodzi dopiero?
Wchodzi, już w nogi weszło. O.
<laughs>
Nogi?
Ej, Adrian to opisuje, jakby, ja nie wiem, co on brał, ale na pewno to nie była ostra zupa. No.
Znaczy jeszcze.
Adrian szanuje bardzo.
<laughs>
Czy ty, Julek, spróbowałeś?
Jak spróbował, słuchajcie.
Co, Julek, chcesz do nas przyjść tutaj i się pokazać, jak pięknie wygląda?
Pokażmy się, pobawmy się razem.
Daj to mleko Marceli. A, nie macie go już.
Tu masz moje.
O, dzięki.
O, ale ktoś ma za mało reakcji.
Jakie buraki
Jeżeli nie mam kompletnie tolerancji na ostre rzeczy.
Dobra.
Nie dygaj,
Tak jak Mandzio zacznę płakać po prostu.
Aaaa.
<laughs> Ale gęby.
Ale... O Jezu! Julek, ty się trzęsiesz cały!
Ja chciałem tylko powiedzieć, że on jest koloru
Dramat.
Chodź tu, Julek, przytulisz się, chodź!
cegły.
Chodź, wszystko będzie dobrze.
O nie, orzeszki mi się wysypały.
Siadaj, wszystko będzie dobrze.
Idziemy, zobaczcie, jak
Pan jaki dzielny był. <laughs>
Patrzcie, to jest dzielny Julek, który spróbował zupy i zdycha.
Czuję się jak u dentysty.
Chodź.
Mam zostać z tobą?
Dobra.
Otwieramy ci, jak u dentysty, otwieramy ci usta. Dobra, uciekaj.
Dobra, chłopaki. Jako że jest program jeszcze więcej, boli mnie głowa
Dobra, startujemy.
O.
i czuję się, jakbym miał gorączkę.
Ale bez tego.
Należy spróbować innych rzeczy. Mamy tu.
O! Najostrzejsze, ekstremalne chipsy, czyli Strong Lace'y.
Ale one będą ostre.
O!
Adam, jak się czujesz? Masz ochotę coś zjeść jeszcze?
Nie.
Fajnie tak wpaść do kolegów, do programów?
Mogę. Mega fajnie, mega komfortowo.
Cieszę się.
Chłopaki, to pora na ekstremalna miętówka challenge.
Już to jedliśmy.
Dobra, chipsa też zjem. Ale to jest straszne. Ja idę zjeść obiad taki wielki, tłusty.
Wiesz, że one są nawet ostre. Wychodzi ta ostrość i tak na wierzch.
A, no, jeszcze wszystko na języku teraz.
Nienawidzę tego odcinka, nie cierpię go, nie cierpię go, nienawidzę.
Ja mam z tym takie trochę poczucie. To jest tak, jakbyś przeżył wojnę i potem poszedł z kimś na ASG.
Tak. Albo pójdę na lody. <laughs>
I tam na tym ASG ludzie są ubrani, mają karabiny i tak dalej, ale wiesz, że strzelają z plastikowych kuleczek.
No.
A to, co przeżyliśmy, to była wojna.
Tak.
Więc dlatego to nigdy nie jest ostre już dla mnie.
Czy masz flashbacki z Wietnamu?
Z Wietnamu.
Czy jedliśmy kiedykolwiek coś tak ostrego w tym programie?
<laughs>
Jak ta zupa?
Da Bomba Ultimate.
Nie wydaje mi się, że była taka zła.
Da Bomba Ultimate.
Była? Może nie pamiętam już.
Była gorsza.
To czuję się zaszczycony.
Spojrzyj po tych wszystkich biednych ludziach. <laughs> Adrian, jak się czujesz?
Jest okej.
Pięknie z nosa zleciał.
<laughs>
<laughs>
Ale dajesz radę, co nie dajesz radę?
A jeszcze radę. Chodźcie, sprawdzimy jeszcze tak. Tu mi się gdzieś...
Dominik, ty też próbowałeś, bo nie wyglądasz.
Okej.
A jaki kozaczyna, co nie?
Dobra. Łapcie orzeszki.
Ja chyba dziękuję, wiesz? Ja chyba sobie już odpuszczę.
No dawaj.
A. Jak jesteś słabym aktorem i nie potrafisz się rozpłakać, bierzesz do bombę i płaczesz, ile trzeba.
Boże, <laughs> wszyscy tacy zapłakani są na planie.
To jest żart. To jest żart. Co tu jest jeszcze?
Taki smutny to jest plan.
Milk czy... Ale szanuję za to zamknięcie. Patrzcie na to.
O!
Ale eleganckie. Tylko że teraz nie umiem tego otworzyć.
<laughs>
Już mniej szanujemy.
Ej, mogę się do czegoś przyznać?
No.
Nigdy w życiu nie nauczyłem się wiązać butów jak dorośli ludzie.
Mówiłeś to.
Wiążę na dwie kokardki.
Na króliczki. Na królicze uszy.
Nie, na dwie kokardki zawiązuję.
Czyli królicze uszy.
Tak? I jakby tak samo, nie no, czy jak rozplątywać umiem rzeczy, ale jak widzę takie coś, to nie mam pojęcia, jak to powstało i...
Ale wiesz...
Weź też to otwórz, to, że to nie ma rękawiczek. To jest sprytne.
A, jak wywinął się, co nie? Że nie ma rękawiczek, co nie?
Ja też robię kokardki.
Tak?
Zwykle, no.
Nie, ja wiem.
No nie, no to było banany akurat, to przesadziłem.
<laughs> Jaki pocisk!
Tak? <laughs> Jak opluł, ty zobacz
Wiesz co?
Jaki
go.
A chcesz zupy może trochę?
agresyw! Chcesz zupy?
<laughs> Dobra, chodźcie, to bierzemy.
<laughs> A.
Czekoladka. Macie taki coś jak nieaktywny jesteś w dzisiejszym tym segmencie.
Bardzo... Nie, jestem bardzo nieaktywny, bo ja zdechłem, ja umarłem już, ja absolutnie odpadłem.
Szkoda, że nie zrobiliśmy zdjęcia ci do miniatury od razu.
Jest już lepiej. Zrobimy jeszcze.
Jeszcze zrobimy. Najwyżej zjesz jeszcze raz.
Ja sobie trochę tylko język muszę.
Nie, jest i tak jest źle.
Proszę bardzo.
A, przepraszam, że tak z ręki do ręki, ale mam rękawiczki.
No tak, czyli jest z tego.
No właśnie dlatego możemy, jest wszystko higienicznie.
A przepraszam, a jeszcze ja.
Tak.
A, ty jeszcze, bo Mandziowi dałeś.
Nie, ty wiesz co, Adam? Teraz powinieneś sobie tak wziąć i tak sobie dziabnąć całą tę czekoladę.
Dobra, nie będę niemiłym.
Dobra, to czekolada.
No smaczno.
Mhm.
Nie jest w ogóle ostra.
Masz jeszcze lizaczki?
Czekolada w ogóle nie jest ostra.
Czekolada nie jest.
Nie. Mm.
Chcesz podwójnego lizaczka? Proszę.
Spoko.
To powinien być lizak, który się składa tylko jedynie z kapsaicyny. Wyobrażam sobie, taka kapsaicyna w płynie po prostu powinna to być.
Z glutenem. O.
Nie. Mm.
Nic?
Tak szczerze, taki chupa chups.
No.
No.
O. Taki kolowy.
Słuchajcie, powiedz nam rzeczywiście, Ignacy, wszystko.
Tak, to jest prawda.
No.
Wracasz z Wietnamu i idziesz na to SG i wszyscy przegrywają, co nie?
Tak, to prawda.
To jest niestety taka prawda.
To prawda. W sensie, teraz mi już jak mi zeszło, wiesz, ten efekt zupki.
Zeszła mi ta ostrość, też już żyję teraz.
Jest nieźle.
Ale to była pierwsze minuty, to była absolutna tragedia. Ja się czułem naprawdę, jakbym miał zaraz zemdleć albo zwymiotować, co nie?
No. To prawda. Adam, zadam ci takie pytanie, bo jesteś tutaj naszym gościem. <clears throat> Czy fajnie, fajnie dostać zaproszenie do Mniej Więcej?
Jak ci się podoba odcinek?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mi się podobała przygoda.
Jak często ci się zdarza, że przychodzisz, wiesz, jako gość, co nie, i jesteś gnębiony po prostu.
O.
Gnębiony przez rzeczy, które się dzieją na odcinku.
Powiem wam tak, ja byłem zapraszany przez Adama do Matura to bzdura i byłem zawsze mile traktowany.
I nie byłeś tak gnębiony. Tak.
Zawsze. W sensie mam poczucie, że czuję się jak taki najgorszy kolega, który <laughs> zaprosił.
My na początku, pamiętasz jak na początku jeszcze zapraszaliśmy gości do odcinka i mieliśmy tak, okej, zaprośmy ich do takich odcinków, które nie są jakieś trudne, <laughs> ciężkie, które nie sprawią im bólu i tak dalej, że zostawiajmy te rzeczy dla siebie.
Za to Adam użył jednego złego słowa. No to dopasujcie mi jakiś odcinek.
<laughs>
Mi wszystko pasuje.
Tak wyszło.
Mi wszystko pasuje.
I wszystko pasuje.
Tak, mi pasuje, więc słuchajcie, ja nie żałuję. Na Instastory dam znać wieczorem, czy wszystko, czy wciąż nie żałuję.
Daj znać, daj znać,
Daj.
<laughs>
daj znać. Słuchajcie, zapraszamy tak, na Matura to bzdura, zapraszamy na Pobudkę Umysłów, zapraszamy do telewizji już wkrótce, bo już zostałeś
Tak jest.
Tak.
prowadzącym w telewizji w
Tak.
Tak, brawo.
Europa da się lubić 15 lat później.
Tak jest. Tak jest. Co sobotę na...
Europo, witaj nas. Tak, ja to pamiętam jeszcze. A serio to oglądam, jak byłem młodszy.
<laughs> Nie,
Chyba wiele osób.
Ja z dwa odcinki oglądałem w życiu może, no.
Tak? No na pewno, kurde.
nie, fajny program. Mamy naprawdę perspektywę z innych krajów, ludzie, którzy się przeprowadzili, mieszkają w Polsce.
Fajnie, fajnie.
Fajne porównanie, mieszkałem i we Francji, i w Norwegii. Ja mam
Mhm.
Aha.
też taką ciekawszą, inną perspektywę, mam wrażenie.
Super.
I to jest super, bo my siedzimy troszeczkę w swoich takich jakichś klitkach.
W bańce nawet można by czasem powiedzieć.
Tak, w bańce. Tak, i wiele osób ma swoje bańki. A
No.
Tak.
tutaj patrzymy i przyjeżdża jakiś Grek czy Niemiec i mówi, ej, w Polsce jest bardzo fajnie. Mamy nowoczesny internet i
To prawda.
Fajnie.
No, no, no.
tak dalej. I to jest super.
To jest jedna z ciekawych rzeczy. Bankowość internet w
No nie, w Polsce
Tak,
Polsce, co nie?
są w ogóle tak, nie?
rewelacja.
Banki, internet w Polsce.
Ale słuchajcie, chłopaki, jak to się mówi, wszystko dobre, co się dobrze kończy, więc widzimy się w każdy wtorek, czwartek, sobotę, o 18 widzimy się, co najmniej chyba raz w tygodniu u was jest, nie?
Czwartek i sobotę.
Tak, wtorek o 16 zapraszamy.
Na Matura.
Quiz House Challenge, Matura to bzdura, wszystko się dzieje.
Cześć.
Dokładnie tak. Hej.